Z nami trener zespołu Kadetek Energetyka Poznań, pan Marcin Orlik. Może o samym meczu dzisiejszym nie będziemy rozmawiać, bo, że tak powiem, za bardzo nie ma o czym. Łatwa wygrana ze Złotowem. Co się stało w pierwszym secie, że początek był trudny od przegrywania nawet 3-7?
No to na własne życzenie sprawiliśmy, że ten mecz nabrał jakichś emocji. Wróciliśmy po przerwie, nie chcę się usprawiedliwiać. Nie powinniśmy tak zacząć, nawet po półtorej tygodniowej przerwie bez treningów. Ten mecz tak nie powinien wyglądać. Koncentracja, na pewno inne podejście do meczu, bo nie wyszliśmy nastawieni jak na dobre spotkanie. Dużo błędów własnych i zamiast ten mecz od początku prowadzić, to taka niepotrzebna jakaś nerwowa atmosfera się wdarła.
Ta przerwa spowodowana przez COVID?
Tak, przez COVID w grupie juniorek mieliśmy kilka potwierdzonych przypadków i no, dziewczyny miały kontakt, ja też jestem trenerem dwóch grup, dlatego mieliśmy przymusową izolację w domu.
To ile macie teraz zaległości w meczach, ile trzeba gonić?
Jeden mecz na szczęście tylko w kadetkach.
W kadetkach.
Tak.
Dobrze. W tym momencie u nas w województwie, jak i w Polsce wszystkie rozgrywki zdetronizowała Energa Kalisz. Jest szansa, żeby Energetyk nawiązał troszkę walki z zespołem z Kalisza w tym sezonie?
Na pewno będziemy chcieli w tych dwóch kategoriach, kadetka, juniorka i młodziczka też, będziemy chcieli rywalizować i może sprawić jakąś niespodziankę i wywalczyć swoje na boisku.
Oprócz tego, że prowadzi Pan drużynę Energetyka, jest Pan też w sztabie szkoleniowym reprezentacji Polski. Może dwa słowa o tym, bo to nie mamy tylu przedstawicieli z naszego województwa w kadrze.
Tak, już od kilku lat współpracuję z trenerem Peciem. Teraz są to kadetki, reprezentacja U17, 2004 i młodsze. No i w tym roku udało się pojechać na Mistrzostwa Europy z zespołem.
Kilka słów o tym, jak było w Podgoricy, w Czarnogórze.
W Czarnogórze, tak, w Podgoricy. No, ciężki turniej dla nas. Cel, jaki sobie postawiliśmy, to wejście do szóstki i zapewnienie sobie awansu do Mistrzostw Świata. W fazie grupowej bardzo fajnie zaczęliśmy. Co prawda mecz przegrany z Rosją, ale 3-1. W drugim secie mieliśmy nawet piłki na 2-0, więc zagraliśmy bardzo odważnie i dobrze ze złotym medalistą późniejszym tych mistrzostw. Po tym meczu trochę gorsza dyspozycja i tak naprawdę wygraliśmy jeden mecz z Rumunią, który dał nam awans z trzeciego miejsca. Ze Słowacją po ciężkim boju udało się wygrać. Awansowaliśmy do finału tego B o miejsca 5-6, zapewniliśmy sobie awans do Mistrzostw Świata oraz na EYOF. No i cieszy to, że dziewczyny mają przed sobą kolejne dwie duże imprezy i będą mogły sprawdzić się na poziomie światowym.
Jak wyglądał sam turniej, sama organizacja w dobie pandemii?
Tylko poruszaliśmy się między hotelem a halą bez udziału kibiców. Przejazd był tylko jednego zespołu. Nie mogliśmy się spotykać z nikim ani w hotelu, ani w windzie, więc byliśmy przez 2 tygodnie zamknięci hala, hotel, więc też to nie było łatwe dla takich młodych dziewczyn poruszanie się tylko między hotelem, halą. No i skupienie takiej uwagi na meczach, na turnieju.
Czyli zamiast troszkę, tak powiem, zobaczyć świata, dziewczyny były jakby na obozie kondycyjnym praktycznie.
Tak, no udało nam się wyjechać w trakcie wolnego do Budwy. Dostaliśmy zgodę na taki wyjazd, ale tak cały czas byliśmy zamknięci, tylko żyliśmy meczami.
Jeszcze ostatnie pytanie odnośnie Wielkopolski. Jest jakaś szansa, że któreś dziewczyny z naszego województwa trafią do kadry i będą reprezentantkami?
No na pewno Kalisz robi wszystko, żeby mieć jak najwięcej takich reprezentantek. My mamy z tego rocznika 3 dziewczyny w SMS-ie, więc na pewno dziewczyny walczą też o miejsce w kadrze.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dzięki.